Koncepcyjna, aczkolwiek daleko posunięta, dlatego że jesteśmy już po kilku rozmowach z gospodarzem ustawy Prawo geologiczne i górnicze, głównym geologiem kraju, podsekretarzem stanu w Ministerstwie Klimatu i Środowiska, który, które to ministerstwo tutaj jest, no, ma wiodący głos w kwestiach dotyczących nowelizacji właśnie tego aktu i innych z tym związanych. Mam na myśli również ustawę Prawo ochrony środowiska. Te rozmowy naprowadziły nas na możliwość rozwiązania w postaci kilku wariantów i powoli zbliżamy się do wspólnego stanowiska z głównym geologiem kraju. To znaczy tak, jest zgoda co do tego, żeby taki fundusz został utworzony. Niekoniecznie musiałby on funkcjonować przy Wyższym Urzędzie Górniczym, a mógłby funkcjonować jako taki swoistego rodzaju subfundusz w Narodowym Funduszu Ochrony Środowiska, z którego my byśmy mogli jako organ właściwy, czy według stanu prawnego na dzisiaj jako organy właściwe, ja to za chwileczkę rozwinę, bo tymi organami właściwymi tak naprawdę dzisiaj są dyrektorzy okręgowych urzędów górniczych, a nie prezes Wyższego Urzędu Górniczego. Dyrektorzy okręgowych urzędów górniczych mogliby czerpać środki finansowe na pokrycie właśnie tych szkód z tego subfunduszu, który by działał w ramach Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Złożem.
Panie prezesie, właśnie o te fundusze chcę zapytać, bo jakieś będą źródła finansowania? Czy to będą składki spółek górniczych, czy może Wyższy Urząd Górniczy i główny geolog kraju mają inne pomysły na to, skąd te pieniądze brać? Bo przypomnę, ten fundusz ma mm, pokrywać koszty związane z usuwaniem i naprawą szkód, kiedy nie da się ustalić, kto jest za nie odpowiedzialny.
Dokładnie, tu jest clue, clue sprawy, tak, więc w, pierwszego stycznia dwa tysiące trzeciego roku organy nadzoru górniczego, a dokładnie rzecz biorąc dyrektorzy okręgowych urzędów górniczych, zostali wskazani na poziomie ustawy jako ci, którzy reprezentują Skarb Państwa w sytuacjach, kiedy mamy do czynienia ze szkodą górniczą, a nie ma już przedsiębiorcy lub też nie ma następcy prawnego. I wymyślono taką formułę, że no ktoś musi reprezentować w związku z Skarb Państwa, w związku z tym najlepiej by było, żeby, żeby to był organ nadzoru górniczego. Mamy dwudziestodwuletnie doświadczenie i praktykę w stosowaniu tego przepisu i z naszych obserwacji, z naszych doświadczeń wynika, że po pierwsze W ostatnim okresie następuje wzrost liczby przypadków związanych z wnioskami o, o tego typu odszkodowania, gdzie nie ma przedsiębiorcy albo jest przedsiębiorca, bo czasami też tak jest.
Odszkodowania. To skąd wziąć pieniądze na to, żeby te szkody likwidować?
I skąd wziąć? I, i, i do tej pory, do tej pory to było tak, tylko że do tej pory ta skala była nieduża, bo to było w skali roku raptem kilka wniosków. I, i to wszystko. A w, w tym roku przykładowo za, tylko za pierwsze półrocze mamy dziesięć wniosków o zawarcie ugody. Dodatkowo mamy dwadzieścia jeden pozwów w stosunku do dyrektorów okręgowych urzędów górniczych na kwotę prawie osiemdziesiąt milionów złotych. Więc to są tego typu kwoty w skali, zaznaczam, całego kraju, tak? Bo sprawa się nie dotyczy tylko i wyłącznie szkód spowodowanych eksploatacją czy też działalnością kopalń węgla kamiennego podziemnych, ale każdego rodzaju górnictwa. Mówimy o górnictwie w całym, w ca-, w całym kraju.
I cały czas pytam, skąd pieniądze?
I teraz skąd pieniądze? Więc po pierwsze absolutnie nie chcemy obciążać przedsiębiorców dodatkową opłatą. W związku z tym pomysł jest taki, żeby środki finansowe, które wpływają do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska w postaci opłaty tak zwanej eksploatacyjnej, ponieważ każdy przedsiębiorca od wydobytej kopaliny ma obowiązek taką opłatę odprowadzić w proporcjach sześćdziesiąt procent dla gminy w przypadku węgla kamiennego, w przypadku ropy, gazu to, to są troszeczkę inne proporcje, ale nie, nie będziemy w to wchodzić. I czterdzieści procent tej opłaty idzie do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska na konkretne cele związane właśnie z poprawą środowiska i et cetera, et cetera. Ale I, i, te środ-, i część tych środków byłaby wykorzystywana właśnie celem pokrycia tych spraw, które, które są związane z ujawnianiem się szkód górniczych na terenach, gdzie nie ma przedsiębiorcy.
I te środki mają być przeniesione. Panie prezesie, zmieniamy temat w naszej rozmowie. Porozmawiamy teraz o unijnych regulacjach i roli Wyższego Urzędu Górniczego. Polska będzie zobowiązana do nakładania kar na kopalnie, kar odzwierciedlających szkodliwość emisji. Rozporządzenie metanowe już obowiązuje, ale od dwa tysiące dwudziestego siódmego roku zaczną obowiązywać unijne limity dotyczące emisji metanu, a Wyższy Urząd Górniczy ma być organem nadzoru. Czy urząd jest już do tego gotowy? Pytam, bo Fundacja Instrat zwraca w swoim ostatnim raporcie uwagę, że z opóźnieniem wskazano W U G jako organ nadzoru, choć powinno to być wyłącznie formalnością.
To jeśli tak Fundacja Instrat twierdzi, to się myli, dlatego że polski rząd zgłosił organ właściwy, którym jest prezes Wyższego Urzędu Górniczego w tym przypadku, W terminie, czyli na początku tego roku. To po pierwsze. Rozporządzenie, o którym mówimy, to jest rozporządzenie Parlamentu Europejskiego i Rady z trzynastego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i ono weszło w życie czwartego sierpnia ubiegłego roku. Nakłada szereg obowiązków zarówno na przedsiębiorców, którzy nazywani są w tym rozporządzeniu operatorami i, i to się dotyczy operatorów, którzy eksploatują bądź też eksploatowali przez, a, a także zajmują się przesyłem węglowodorów, ale generalnie rzecz chodzi o emisję metanu w sektorze energetycznym, tak? Czyli
I Wyższy Urząd Górniczy będzie to kontrolował.
i, i Wyższy Urząd Górniczy jest tym organem właściwym, który został wskazany jako ten, do, o, który jest odpowiedzialny do monitorowania i egzekwowania stosowania przepisów tego rozporządzenia. Ale żeby móc stosować te przepisy rozporządzenia w pełni, konieczne jest wdrożenie ustawy na poziomie krajowym.
Czyli na razie nie macie do tego narzędzi.
Na razie nie mamy do tego narzędzi, to znaczy do wszystkiego nie mamy narzędzi. Mamy narzędzia do części zadań, to znaczy zbieramy w tej chwili informacje od operatorów, publikujemy te informacje zgodnie z wymogami roz-, rozporządzenia, ale na przykład nie, nie mamy w tej chwili żadnej podstawy do tego, żeby nałożyć jakąkolwiek karę na któregokolwiek z operatorów, ponieważ żeby móc coś takiego realizować, trzeba mieć um-, umocowanie w ustawie krajowej do tego.
Czyli spodziewamy się działań parlamentu w tym zakresie i dopiero wtedy Wyższy Urząd Górniczy będzie mógł coś zrobić.
Pierwsze działanie zostało już zrealizowane, bowiem w lipcu ubiegłego roku weszła w życie nowelizacja ustawy Prawo geologiczne i górnicze, z której to nowelizacji wynika, że prezes W U G U jest tym organem właściwym, ale na tym się to zakończyło. W, w W U G U zostało przygotow-, został przygotowany projekt ustawy krajowej, wdraża, który, która, która wdraża przepisy rozporządzenia. I został ten projekt przekazany do minister, do ministra energii i w tej chwili ministerstw, w Ministerstwie Energii trwają prace, które, które mają na celu uruchomienie całego procesu legislacyjnego.
O finale tych prac będziemy oczywiście informować na antenie Radia Katowice, bo to jest ważny temat, szczególnie dla województwa śląskiego. Musimy postawić kropkę, panie prezesie. Moim i państwa gościem w Radiu Katowice był prezes Wyższego Urzędu Górniczego Piotr Litwa. Dziękuję za spotkanie i rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Radio Katowice.